Wiecie, co jest zajebistego w serii Oczami Dunkera? Wszystko jest zajebiste, a najbardziej zajebiste jest to, że mogę sobie przypomnieć stare konkursy, które oglądałem, jak byłem jeszcze gówniarzem, trenowałem te wsady i byłem strasznie, strasznie jeszcze dziesięć razy bardziej podjarany wsadami niż teraz. I mogę sobie przypomnieć, z wami oglądnąć jeszcze raz starą klasykę. Dzisiaj mam dla was konkurs wsadów z osiemdziesiątego szóstego roku i jest to bardzo ważny konkurs wsadów, przede wszystkim dla każdego gościa, który jest niski, a marzył o tym, żeby wysoko skakać. Właśnie dzięki Spudowi Webbowi, Webb, Webb, Webbowi, powiedzcie sobie to jak chcecie, dzięki Spudowi yy, młodzi, niscy koszykarze zobaczyli, że pomimo niskiego wzrostu można grać w koszykówkę, można dostać się do N B A i nawet można rozjebać konkurs wsadów. Mm, to dzięki niemu Muggsy Bogues chociażby, on miał ile? pięć dwa? No, nie chcę skłamać, ale wiem, że był silny w chuj. Nieważne, zaczynamy, oglądniemy sobie konkurs wsadów z osiemdziesiątego szóstego roku. Zapraszam, łapa w górę, zanim zaczniecie oglądać, bo jak nie, to, to nie, to nie. Na początek lecimy sobie z... Z kim, z czym lecimy sobie? Z regulaminem. Each competition, competitor. Ja szczerze, ja bardzo słabo stąd widzę, bo mi światło się odbija. Więc sami sobie y, prze-, przeczytajcie. Trzy wsady w rundzie, dwa w finale. Mogą dwa wsady replace, zero dziesięć points can be stored per dunk, maximum score fifty points per dunk, competition just for style, athletic ability and creativity. Okej, nic nowego, zasady jak każde inne. Wybaczcie sobie, przewinę sobie tutaj troszkę. Kogo mamy? W jury mamy Sandersa, mamy Staubacha, mamy Russella, mamy Nawratilowa i mamy jeszcze, nie zdążyłem doczytać. Ale najważniejsze, zaczynamy sobie Spudd Webb, który jest rookie i uwaga, wiecie, z kim on tutaj konkuruje ze swojej drużyny? Właśnie, z Wilkinsem. Dwóch przechuj w jednym konkursie, dwa przeciwieństwa, wielki chłop, mały chłop. No ale obydwaj ciemnoskórzy. Przypadek? Nie sądzę. Spudd Webb nabieg z prawej strony, kozłuje piłkę, szacun, naskok lewa, prawa i mamy pompkę tyłem, ale to nie wyglądało tak, jakby zrobił wsad, ale... Aha, już wiem, co się stało. Nawet w sumie pamiętam. Y, Jemu po prostu piłka przyjebała w głowę i piłka przeszła cała przez obręcz, dostał w głowę i ona wypadła. Tak? Tak, na pewno. Zaraz powtarz-, pokażę chyba powtórkę. Mimo to, szczerze, Gdybym miał oceniać niskich dunkerów jego pokroju, to jest naprawdę mało. pięć siedem wzrostu to jest metr siedemdziesiąt. To mógłbym powiedzieć, a bo pompka nie jakaś mocna, nie jakaś może stylowa. Nie, przy takim wzroście to tak, to jest czysty wsad w pierwszej rundzie, tylko po prostu przywalił sobie w głowę i wypadło. Naprawdę niezły wsad, tym bardziej, nie no, przy tym wzroście w pierwszej próbie naprawdę bardzo dobrze rozpoczęty konkurs. Najlepsze jest to, że każdy myśli sobie, że wyskok to tylko siła fizyczna, a to niekoniecznie widzicie sobie jakiegoś magena Achillesy, go się chudy jak patyk. No i czekajcie, bo się zagadałem. Dobrze pamiętam? Tak jest, Stansbury i jego charakterystyczna trzy szósteczka Statue of Liberty, praktycznie z linii przerywanej. I to jest naprawdę fajny wsad. Przede wszystkim bardzo dobrze wygląda. I wiecie co? Troszkę mi brakuje takich wsadów w konkursie i chciałbym chętnie zobaczyć Zacha LaVine'a, który próbował robić ten wsad z osobistego. Ja pierdolę, chciałem to zobaczyć na konkursie. Miazga, trzysta sześćdziesiąt Statue of Liberty z osobistego. Również dobrze oceniony, czterdzieści siedem punktów, bardzo fajny wsad. Roy Hinson, sześć dziewięć, wysoki gość, sześć dziewięć to będzie ile? Z dwa osiem? Jakoś tak. Co on tu zrobił właściwie? O, nie masz koordynacji, proszę panie, jak Larry Nance, bo Larry Nance jak robił Rock the Cradle, to tak do tyłu mocno tą piłkę zabierał i generalnie jego ten wymach do tyłu już go napędzał w górę, a ten nie jest skoordy-, skoordynowany i już biegł po prostu z tą piłką z tyłu, potem wyciągnął do góry. Więc to nie jest yy, wsad na poziomie Jordana i Nance'a. Okej, trzydzieści dziewięć, nie będę tutaj oceniał, ile ja bym dał, bo nawet nie wiem, w jakiej skali tu oceniają. Gerald Wilkins. O, widzę, że Wilkinsy też się bardzo mocno kocą i każdy Wilkins musi wsadzać. No i widzę, że tu będzie jakiś na początek long distance dunk i już przynajmniej mamy kozłowanie. Krzesło! Hmm, chyba ktoś tam miał siąść i po prostu spierdolił. Yy, a tak serio, mamy tutaj wsad z daleka, nad krzesłem. Widać, że wszyscy podjarani. On też podjarany. Mm, tylko nie ja podjarany, bo ogólnie wsad na krzesłem, no szczerze, dla mnie to ten wsad, czy z krzesłem, czy bez, wyglądałby tak samo. Z tego względu, że żeby przeskoczyć krzesło, wystarczy po prostu podnieść nogę do góry i nic więcej tu się nie dzieje. Ale to była nowość widocznie na tamte czasy i dostał maksymalnie chyba pięćdziesiąt punktów. Terry Tyler, siedem lat pro, sześć siedem, czyli jakieś dwa metry z paroma centymetrami wzrostu. I mamy również wsad z dystansu, czyli właściwie bardzo podobny wsad, który widzieliśmy przed chwilą, yy, nad krzesłem, a właściwie dla mnie to jest jeden chuj, po prostu nie ma krzesła. A teraz możemy sobie fajnie zobaczyć, ile krzesło dodało punktów. Odległość bardzo podobna, tamten był może mocniejszy i nieco bardziej stylowy, bo coś tam więcej się działo w powietrzu. Te nogi podkurczał.
Ile dostałeś, szefie? trzydzieści sześć, czyli rozumiecie, dajecie krzesło, czternaście punktów więcej, jeśli chodzi o wsad. Jerome Kersey. Uuu, fajnie, fajnie, fajnie. Jedną ręką z jednej nogi po odbiciu od deski. Aczkolwiek ta piłka jakoś super czysto nie przeszła przez kosz, więc też mm, był wysoko. Troszkę nieczysto wykończył. Jakby zakurwił w ten sposób, że piłka by po prostu odbiła się szybciej od parkietu niż on by yy, wylądował, no to zdecydowanie bardziej by to spotęgowało ten wsad i dźwięk. Paul Pressey? Pressey? Nie wiem, jak to wypowiedzieć nawet. Fajnie, że kozłują wszyscy. O, i ten próbuje znowu Rock the Cradle, czyli ten wsad taki, gdzie do tyłu robi się ruch i nagle zmienia kierunek ruchu, który robił Nancy, właśnie Jordan, ale patrzcie, cyk. Przy tym wsadzie jest to ciekawe, ogólnie nie wiem, jak ktoś się interesuje wsadami, może nie zwraca uwagi na to, że normalnie robi się wymach rękami do góry, jak się wychodzi do góry, żeby polecić wysoko. A tutaj widzicie, on wychodzi do góry, a wymach jest lewą ręką do góry, a prawą ręką do tyłu. I u niego nie ma tego takiego zaznaczonego jak u Jordana i Nance'a, dlatego ten wsad tak nie wygląda jak u nich, ale jest zrobiony, jest zrobiony. No i kto? Spudd Webb. Hmm, a powiedzcie mi jedną taką rzecz ciekawą. Dlaczego mi tu pokazują takie oceny? czterdzieści sześć i czterdzieści osiem. Czyżby był jakiś wsad, którego nie widzę? Nie wiem. To jest najdłuższy klip, jaki znalazłem z tego konkursu na YouTubie i nie chciałbym już przerywać, więc patrzymy, co po prostu robi. Kozioł, pompka z przodu, taka pompka do jajek, czyli normalna pompka, tylko po prostu przodem. Fajny, ciekawy wsad, co się dzieje, ale babeczki są podjarane, mokre, tam pewnie jak ślimaki ślady zostawiają. No kurde, no wygląda gość jak dziecko, nie? No i każdy wsad przy tym wzroście wygląda wręcz nienaturalnie. Odległość stóp od ziemi, czas w powietrzu, sztywność niesamowita. No i nawet stylowo dość to wygląda nie najgorzej, z taką łatwością to wsadza, nie wygląda jak yy, żelbeton. Pora na chwilę odpoczynku, ale teraz mamy znowu Stansbury. I co on zrobi? Nabieg nieco... O! Kurwa, dobry wsad. Na tamte czasy naprawdę dobry wsad. Co on to zrobił? Dajcie powtórkę. Bo wygląda mi, jak to takie było, by było przełożenie... O nie, tu już coś mi kurwa następnego pokazuje. O chuj chodzi. W ogóle ten klip jest jakiś zjebany, ale oglądniemy to, co po prostu jest. I Stansbury podrzucił sobie piłkę z prawej ręki, ściągnął do takiego reverse windmilla tyłem. To jest ciężki wsad, to jest naprawdę bardzo dobry wsad. Hmm. Ale dobra, lecimy dalej, co tutaj będzie w tym klipie, bo to nie jesteśmy nawet jeszcze w połowie, kumacie.
On wsadzał dwoma piłkami? Nie, wsadzał jedną. Kto to jest? To jest Clyde Drexler? Terence Stansbury. Wins first round, dunk off. Aha, była jakaś dogryweczka. Była jakaś dogryweczka. Miał czterdzieści dziewięć. Dobra, czekajcie. Przeanalizujmy sobie, co tutaj się dzieje. Pierwsza runda Wilkins. Bye. Co bye, kurwa? Bye. Webb. sto czterdzieści jeden. On miał tu najwięcej. Tutaj miał... Hmm. No okej, no dobra. Lecimy. Lecimy dalej. Tak kształtują się tutaj, znaczy prezentują się tutaj oceny. Przewinę sobie troszkę i mamy tutaj już semi-final round, więc hmm, no dobra, zobaczymy, co tutaj panowie robi. Wilkins, ok. Jest. Cyk, zaczynamy. Dobra. Spudd Webb, pierwszy narzut, widać, coś mu tutaj nie wyszło. No i kolejna próba. Mm, widzę, że nabieg ma dość chyba daleki. Tak, bardzo daleki nabieg. Daleko za linii trzech punktów. I robi reversa tyłem z narzutu. Szczerze, nawet za wiele tutaj nie musiał robić, bo przy tym wzroście i tak to będzie dobrze wyglądać. No i pokażcie powtóreczkę. Mam nadzieję, że pokażecie powtóreczkę, że to nie będzie jakiś taki naprawdę zryty klip, że będziemy widzieć jedną trzecią. Nie, jest. Bardzo taki płynny nabieg, ale ma sztywność w achillesach. Tyłem może nie jest jakąś supermocą wykończony, ale narzut, nabieg bardzo ładnie dostał pięćdziesiąt. Zresztą będzie też faworyzowany, bo zazwyczaj jak ktoś jest niski, to jest po prostu nieco faworyzowany. Tym bardziej jeśli jest tak ekstremalnie niski i w ogóle go tutaj nie powinno być. Aha, jest Dominique Wilkins. Dominique Wilkins, wydaje mi się, czekajcie, czekajcie, że on po prostu od razu do finału chyba przeszedł jako obrońca tytułu, tak? On wygrał rok, rok wcześniej? Dobra, nie chcę skłamać. Lewa, prawa i od razu Wilkins, młyn kurewski, młyn na chama z kozła w swoim stylu. Aczkolwiek widziałem lepsze windmille w jego wykonaniu. Chyba ten nie był tak czysto zrobiony, no ale spójrzmy mm, w zwolnionym tempie, o ile będzie powtórka, jak to wyglądało. Ok, mamy naskok, piękny zakres, lewa ręka nie pomaga przy wsadzie. No, mogłaby czyściej przelecieć ta piłka przez siatkę, to by na pewno spotęgowało efekt. No, ale jakie oceny dostaje? czterdzieści sześć. Oj, chłopie! czterdzieści sześć, a pięćdziesiąt miał twój konkurent z drużyny. No i kolejny Wilkins, dwadzieścia jeden centymetrów w zwodzie. Nawet spoko, szacun gościu już za y, obnoszenie się z tym, y, jak dużego stolca y, zrobiłeś. Dobra. Jak zakurwił, on to wsadził? Co to chłop zrobił?
Gość tak mocno próbował wsadzić, że aż się po prostu wyrypał na parkiet. Hmm, no okej. Aha, to było pudło, bo to się tak szybko tutaj dzieje, a jeszcze jak przez to słońce słabo widzę, to muszę czasem dwa razy zerknąć na to, co oglądam. O, chyba se pokurwił nabieg i pomylił sobie kroki. To jest to, że chyba w ogóle mu przerwali, to jeszcze nie liczyli mu chyba czasu na wsad. Nie wiem, nie wiem, nie znam się, zarobiony jestem, ja tu dopiero przyszedłem. Dobra, lecisz gościu, masz Wilkins na plecach, pasuje coś wsadzić. Nabieg, kozioł, przerywana linia i znowu pudło. On próbuje zrobić po prostu windmilla takiego z dystansu, w tym wypadku z przerywanej linii. Nie wygląda najgorzej, ale no nie ma tu jakiejś ekstremalnej wysokości, nie ma ekstremalnej szybkości rąk, żeby to zdążył zrobić. No ale może w trzeciej próbie? Why not? No jest w stanie to zrobić, ale już, że tak powiem, w porównaniu do konkurencji, która daje swoje wsady w pierwszej czy tam w drugiej próbie, no to będzie bardzo ciężko zrobić już dobre wrażenie przy tym wsadzie. No chyba że wyjebiesz z osobistego. Jest. No i mamy zrobione. I to by był naprawdę bardzo dobry wsad, gdyby to było zrobione w pierwszej próbie. Tak niestety cały efekt wow i efekt tego, że ludzie nie wiedzą, co zrobisz, no już znika. Dokładnie, no za przerywanej. Fajnie rozciągnięte te ręce w powietrzu. Nieźle to wyglądało. No ale tak jak mówię, nie ta ilość prób. No i Gerald Wilkins, hmm, już wiemy, że raczej nie będzie się liczył tutaj w walce o zwycięstwo. Stansbury, no to dawaj, dawaj, co zrobisz? Może ta trzy szóstka ta sama, którą zrobiłeś tylko z osobistego. Przecież mieliśmy już przypadki, że z osobistego dawali po dwa razy te same wsady. Nie, dobra, nabieg, kozioł, odbi... Ty, to by był dobry wsad, zajebisty wręcz. Nabieg, odbicie od ziemi i trzy szósteczka łapana w powietrzu, naskok lewa, prawa. Ale tu brakło i dokładności, i wysokości, bo praktycznie dotknąłeś tą piłką w obręcz. Hmm. Zrobisz to, czy nie zrobisz? Ja nie pamiętam, serio. Oglądam z wami ten konkurs i nie mam pojęcia, co tu się za wiele stanie. O, zmiana. I mamy dwoma rękami mocno od deski. Spoko, ale nie jestem podjarany, ani mi się nie ruszył zegarek. Więc raczej też, szefie, nie będziesz tutaj już się liczył yy, w walce ze Spuddem i z Wilkinsem. Jak już masz taki wsad dawać, to dawaj go w pierwszej próbie. No niestety zmiana wsadów często nie jest dobrym wyjściem. Jak robimy jakiś trudny wsad i wszyscy się jarają, o, robi coś dojebanego, no to fajnie było go wsadzić, a często ludzie z trudniejszego, wiadomo, zmieniają na yy, Prostszy, no ale i tak się liczy o zwycięstwo. Walczymy o to, by wygrać w konkursie, o nic innego i to powinno się liczyć. No chyba że jest taka sytuacja, że walczysz o przejście do kolejnej rundy. Wtedy wiadomo, możesz zrobić cokolwiek, żeby tylko przejść, ale tu już jest walka o zwycięstwo. No i co zrobi Spud? Taki daleki nabieg by robił? Hmm. Ogólnie ciekawe jest to, że Spud naprawdę miał kilka wsadów w meczach i potrafił skakać i z jednej nogi, i z dwóch nóg. Niesamowite. Kozioł dobrze kozłował i próbuje wsadzić z jednej nogi z linii przerywanej. Ogólnie nie wiem, czy też wiecie, ale Spud był przechujem, jeśli chodzi o koszykówkę w szkole średniej. On chyba tam z dwadzieścia sześć punktów na mecz miał, mm, grając w szkole średniej, więc przy tym wzroście to jest naprawdę niesamowity wynik. Da radę czy nie da rady? Jedna noga, nabieg. Ja pierdolę. Masakracja, nie? W ogóle jak faza lotu wygląda nienaturalnie. Odległość stóp od ziemi, proporcje jakie są ciała do obręczy. Niesamowite. I z jednej nogi z kozła, z dystansu robi pakę. Ciężko tu mówić o jakiejś kreatywności, bo to jest po prostu zrobienie wsadu, ale prawie przerywana. Ja tak nie zrobię. Ja tak robiłem, jak miałem życiową formę z jednej nogi. Nic więcej nie byłem w stanie dać. Ale jestem wyższy od niego prawie dziesięć centymetrów, a to jest przepaść. Widzę, że reklamę Jordanowi robi, jeśli chodzi o buty. Także spoko. No i co? Chłopie, jak trenujesz nogi, nie siedź na dupie. Krew niech płynie do tyłka. No i Dominique Wilkins w swoim stylu strasznie mocno wykończona pompka. Ja mam wyciszony ten klip tutaj, bo jak leci za głośno, to zaraz prawa autorskie N B A mi blokuje filmy, ale niesamowita pompka tyłem. Serio, bardzo dobrze wykonana. Nie mówię nigdy, że to jest najlepsza pompka, jaką widziałem, ale pierwsza próba, patrzcie na siłę. Tak, piłka szybciej się odbiła niż on zdążył wylądować. Wysokość przepotężna, a jak? I to nawet sporo. Idealnie wykończony wsad, ale czterdzieści siedem. Hmm. Hmm. Chyba mogliby mu jednak troszkę więcej dać, ale nie będę się... O Jezu, ktoś tutaj zaczyna nam kleić osobistego. I wiecie, ten temat z klejeniem osobistego widzieliśmy już przecież kilkanaście lat później. I widzicie? Gdzieś to zaczęło się dużo, dużo wcześniej. Czyli akcja z klejeniem osobistego, żeby pokazać jury, skąd będę leciał i żeby zbudować yy, wielką atmosferę wokół tego, że będzie dojebany lot. Dawaj, szefie. Fajnie, że wszyscy kozłują, umieją kozłować. Ty, idealnie trafił w ten plasterek, więc przynajmniej nie odjebał takiej akcji jak Jamario Moon, który nakleił pół metra za osobistym i w ogóle nawet nie było osobistego. Także szacun, że przynajmniej stąd dolecisz. No i co? Kolejna próba. Hmm. Poprawimy sobie buta, zrobimy reklamę obuwia. O?
Koniec. Ale Ząg miał jedną próbę chyba w tej rundzie. Nie wiem, o co chodzi. Widocznie tak po prostu było ustalone i gość jest... No chłop, chłop w szoku jest. Także chyba się gość w ogóle nie spodziewał, że to już jest second round, second attempt. Druga próba. No nic, no odpadasz, szefie, no co ci mogę powiedzieć. dwadzieścia pięć. To jest bardzo ważny numer, bo to jest numer Vince'a Cartera końcówki kariery. Chociaż nie, w końcówce już zagrał sobie z piętnastką. No i Stansbury. Uuu, jakby Stansbury dał z osobistego przy tym wzroście jego kabaretach, to by było... To by było coś. No ale niestety nie było nawet blisko, właściwie dotknął jedynie obręczy. Ofensywne, proszę państwa. O, to... Co to było dalej niż osobiste? Kurwiło go, czy się tak po prostu trafił? Gdzie on się to wybił? Oj, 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 proszę państwa, to była cała stopa za osobistym. Nie, to, to nie, nie było nawet szans na wykończenie tego. Niestety musiał być mieć no, z dwa metry wzrostu i dużo większy zasięg. A tutaj lecimy, kolejna próba i troszkę bliżej i już daliśmy radę. No mm, niestety to jest duża różnica. Wszyscy chcą zobaczyć wsad z osobistego, bo doktor Julius Erving yy, no podniósł poprzeczkę z tymi osobistymi, Jordan tak samo, no i chcielibyśmy zobaczyć te osobiste. Tu niestety nie było, pomimo tego, że to jest naprawdę ładny long distance, no ale to będzie za mało, żeby ocenić to wysoko i żeby liczyć się jeszcze w walce z panem, a właściwie z panami z Atlanta Hawks. No i właśnie jeden z tych panów, czyli ten malutki, słodziutki yy, dzieciaczek, a właściwie przekozak, spudd Webb, nabieg. O, próbował zrobić tap dunka dwoma rękami, czyli odbić, dotknąć piłki, te, piłką tablicy i wsadzić dwoma rękami. Bardzo kreatywny wsad, tym bardziej na tamte czasy i przy tym wzroście na pewno jest to w chuj ciężkie. Ja bym chyba nie dał nawet rady, by mi brakło czasu w powietrzu. O, jak mi się nie ma. Oj, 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 oj. Nie wiem czemu. Przecież mnie konkurs nie nudzi. To samo. Ej, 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 halo, halo, halo. Panie Webb, czy ty nie zrobiłeś pompki przodem dwie rundy wcześniej? Tak, zrobiłeś ten sam wsad dwie rundy wcześniej. Oj, nie oceniłbym ci tego wysoko, szefie. Kurw.
O nie, tutaj znowu wały się zaczynają. czterdzieści sześć, absolutnie widzieliśmy ten wsad, o ile dobrze pamiętam. Chyba się nie pomyliłem i widziałem ten wsad. Pompka, tak, widziałem ten wsad, mówiłem przecież, że pompka z przodu zrobiona. No i Wilkins, pompka tyłem. Co wyście sobie, panowie, teraz ubzdurali w tej rundzie, że robicie te same wsady, które robiliście wcześniej? Wilkins zmienił w tej pompce tylko to, że skończył ją z drugiej strony, nie? Wcześniej robił na wp-, skończył ją na wprost kosza i dostał czterdzieści pięć. Ale coś tutaj albo panowie nie myślicie, albo nie wiem totalnie mm, o co chodzi. Tym bardziej, że mogliście odwalić coś nieco bardziej innego po prostu. O, zgasł prąd. O co chodzi? E, tylko prąd na chwilę zgasł. Przewinę dalej i już to mamy. No i Wilkins, pan, któremu... Gerald, tak? Gerald. Pan, któremu mm, brakło niestety prób w poprzedniej rundzie. Próbuje dalej z osobistego, tak. I blisko, ale jednak spaw. Dużo nie brakło. Aha, już wiem dlaczego zgasło. Widzieliście te zakłócenia. To ogólnie ten konkurs tutaj to jest kopia z V H S-u. Ci, co nie wiedzą, co to jest V H S, V H S, Damian Harsze bawi i uczy. V H S to jest Video Home System, czyli na kasetach mieliśmy filmy. Nawet nie wiecie już, co to są płyty. Dobra, nieważne. Blisko było, brakło po prostu szczęścia, ewentualnie pięciu centymetrów wyskoku. Także panie Geraldzie Wilkinsie dziękujemy. A panie Stansbury chcemy zobaczyć wsad. O kurwa, dobre było. To było bardzo dobre. Gość sobie podrzucił tak pod ręką wysoko piłkę, że nawet przez chwilę myślałem, że on tego nie złapie. Tak, to jest podanie takie od dołu do góry, ściągnięte z mega wysoka do takiej pompki windmillo. Nie, to nie jest windmill, to jest taka dla mnie zajebisty wsad. Dla mnie jeden z lepszych wsadów, czterdzieści dziewięć i wcale się nie dziwię. To był naprawdę dobry wsad, tylko trzeba było to wcześniej dać, bo teraz już masz kilka tak niskich wsadów, że nie wiem, czy w ogóle przejdziesz do finału, o ile jest finałowa runda. Ale ten wsad mi się podobał. Szacun, naprawdę bardzo szacun, bo był taki bardzo obszerny ruch, bardzo wysoka to ściągnąłeś. No i mamy teraz kogo? Mamy oczywiście ulubieńca publiczności. O, finał, tak? Czyżby finał? Ale jest różnica, nie? Między nimi całkowicie dwie inne sylwetki. Powiedzieć wam ciekawostkę, jak myślicie, kto by miał łatwiej, żeby kogoś przeskoczyć? Patrz, jak idealnie stoją, jak spodenki fajnie się przedłużają. Łatwiej, żeby przeskoczyć stojącą osobę, miałby pan Wilkins, bo ma krocze wyżej dwadzieścia centymetrów od Spuda Webba. Także jak ja robiłem wsady i przeskakiwałem od stojące osoby, to miałem ciężej niż na przykład goście w N B A, którzy są wyżsi, bo oni mają dwadzieścia centymetrów zapasu w wysokości jąder, yy, krocza, Tak po prostu. Przewinę sobie troszkę, żebyśmy tutaj nie czekali za długo i mamy już finałowy wsad Spuda Webba, nabieg z prawej strony. O kurwa. Mamy w pierwszej rundzie trzy szóstkę, bardzo dobrze, bardzo mocno wykończoną. Wiadomo, ciężko tu oczekiwać od niego coś więcej z tej trzy szóstki, jakiejś pozycji w locie, poziomej bardziej albo odległości, ale bardzo dobrze wykończony wsad mocno. I ja pięćdziesiąt, wcale się nie dziwię. I ja pomimo tego, że mam tu wyciszony dźwięk z tego konkursu, ja w głowie mam teraz, rozumiecie, dźwięk tego wsadu. Trz, trz, bo widziałem ten wsad milion razy. Zajebiście mocno wykończony. Bardzo dobrze nawet lądowanie wygląda. Niesamowity typ. A tutaj już mieliśmy chyba pierwszą próbę Wilkinsa i chyba nie udaną. No i niestety to źle wróży dla ciebie, szefie. Nabieg, co zobaczymy. Wiecie co, ja mam wrażenie, że między nimi tu jest taka batalia, bitwa, kto po prostu dany wsad lepiej wykona. I mamy też szóstkę, trzy szósteczkę na wprost kosza, czyli jeszcze bardziej obróconą niż sto osiemdziesiąt, bo to sto osiemdziesiąt właściwie zrobił yy, Spud Webb, jakby się tak czepiać kątów. I mamy pięćdziesiątkę. Zajebiście, wcale się nie dziwię. I to był jeszcze mocniej, z większą mocą wykończony wsad niż Spuda Webba. Więc dwa wsady, dwie trzy szóstki, bardzo dobrze wykończone. Aczkolwiek nie wiem, czy bym tak samo patrzył, gdybym oceniał te wsady na ten drugi wsad, bo bym miał dalej w głowie, że to jest trzy szóstka. Odbicie od ziemi, bounce i pudło. I pudło. Próbuję odbić od ziemi. Od ziemi piłka odbija się od tablicy i od tablicy próbuję to wsadzić. Dla mnie bomba. Dla mnie bomba, tylko po prostu to wsadź. I wiem, że zrobi ten wsad, bo pamiętam dokładnie akurat wsady Spuda Webba yy, z tego konkursu. Cyk, naskok, jedną ręką. Podanie musi być niesamowicie dokładne. On nie ma zasięgu pół metra nad obręczą, jak ma to Dominik albo inni wysocy dunkerzy. Nie Dominik Cak, pozdrawiam. Nie Dominik Cak, ale Red Dunker, zobaczcie sobie na Instagramie. Podanie musi być naprawdę dokładne. On miał tu kawałek z nadgarstkiem ponad obręczą, a podanie było w idealnym miejscu. Piłkę znalazł tam, gdzie chciał i wykończył naprawdę bardzo dobrze. No i Dominic Wilkins nabieg teraz z przeciwnej strony i potężny młyn dwoma y, rękami w pierwszej próbie. I siada jakby nigdy nic. Wychodzi, zakurwia, schodzi. Hm. Why not? Nie wiem, co pokazuje tym, czy swoją dominację, czy dużą ilość testosteronu, ale wsad był naprawdę mocarny. Ale czy był lepszy od dość kombinowanego wsada Spuda? Nie wydaje mi się, pomimo tego, że Spuda Webba był wsad prostszy, bo to było tylko wsad jedną ręką, jakby coś się zastanowić, to jednak podanie, wzrost, Działa na korzyść po prostu Spuda i wszyscy czekają na werdykt, tak? Tak dobrze mi się wydaje? Tak. I wygrał? Tak jest. czterdzieści osiem punktów dostaje Wilkins. Spudd Webb wygrywa konkurs wsadów z legendą, z Wilkinsem, z naprawdę mocną konkurencją i pokazuje wszystkim niskim gościom, że wzrost to tylko cyfra i wystarczy mieć po prostu czarnego gena i skaczecie w chuj i rozpierdalacie konkurs wsadów. A tak serio, ja też nie jestem wysoki i takie osoby chociażby udowadniały w pewnym stopniu mi i wielu innym osobom, że da się coś robić, mając mały wzrost z tą piłką w powietrzu. Na dzisiaj tyle. Dziękuję wam bardzo, że byliście tutaj ze mną. Mm, łapka w górę, łapka w górę, łapka w górę. Nie wiem, co wam powiedzieć. Ech. Kurwa, może ja bym dzisiaj poszedł coś poskakać na jakiegoś low rima. Muszę to przemyśleć. Elo.